Witam Was serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę bardzo łatwą opcję na platformie Classroom, gdzie nauczyciel wystawia różnego rodzaju zadania. Te zadania dostaje uczeń, wysyła je z powrotem nauczycielowi, nauczyciel je sobie ocenia i uczeń dostaje informację, jaką ocenę otrzymał. Bardzo proste, nie trzeba nic wysyłać na maile, dzięki temu nasze maile będą czyściutkie, wszystko będzie się znajdowało na platformie Classroom. I jak to zrobić? Najpierw logujemy się na naszego Classrooma, wchodzimy do odpowiedniej klasy, ja jestem w klasie piątej, klikamy zadania. W opcji Utwórz wybieramy opcję Projekt. Dzięki tej opcji będziemy mogli wysyłać zadania do uczniów, a uczniowie będą indywidualnie mogli nam odesłać. Oczywiście wpisujemy tytuł zadania. Oczywiście tytuł zadania może być dowolny, wybieracie sobie co chcecie i w poleceniu piszemy, co należy zrobić. Polecenie w moim przypadku jest banalnie proste, chodzi o to, żeby tylko pokazać, o co tutaj chodzi. Czyli wyszukaj ładną grafikę mapy Polski w internecie. Oczywiście tutaj możemy dodawać różnego rodzaju pliki, linki, filmiki, co tylko wiemy, to już umiemy, także tego nie będę pokazywał. Kolejną opcją jest to ustalenie, ile punktów uczeń może dodać, dostać za te zadanie. Jeżeli macie system oceniania w procentach, można dać sto procent. Ja dam sobie po prostu sześć punktów, co sugeruje od jedynki do szóstki jako ocenę. Termin od razu niech jest do wykonania i teraz tak, jeżeli damy temat, to ten temat się zrobi taki ładny, duży, podkreślony, bo pod jednym tematem możemy mieć wiele zadań, każdy sobie ładnie może ustawić. Ja wpiszę tutaj temat. Mój temat będzie się nazywał wyszukiwanie w internecie. <clears throat> No i klikamy sobie tutaj zapis. I teraz tak, jak widzicie, ten duży temat to jest podkreślony, wyszukiwanie w internecie i na dole mam jedno zadanie. Oczywiście tych zadań może być bardzo dużo. Każdy sobie tworzy jak chce. Mamy to zadanie. Ja teraz pokażę, jak wygląda to od strony ucznia. Gdy uczeń się zaloguje na swoje konto, kliknie zadania, zobaczcie, wyszukiwanie w internecie i ma jakieś zadanie. No to sobie klika te zadanie, wie co ma zrobić, no to otwiera sobie projekt. Jeżeli projekt ma już otwarty, to tutaj czyta, co ma zrobić. W moim przypadku miał znaleźć te zdjęcie, więc znalazł, zapisał na pulpicie i tę gotową rzecz, którą ma wysłać mi, dodaję tutaj.
Załóżmy, że ten pliczek, dokument, arkusz, zdjęcie, film, który ma wysłać na, dla nauczyciela, sobie zapisał na pulpicie. Teraz umieszczę go sobie tutaj. Ten materiał, który ma wysłać nauczycielowi, został właśnie załadowany. I ostatnią rzecz, którą musi zrobić uczeń, to dać oddaj. Potwierdza. I to jest wszystko. Uczeń wykonał zadanie, wysłał nam to, co my od nich chcieliśmy. Więc teraz pokażę, jak wygląda to od strony nauczyciela. Czyli tak, logujemy się na nasze konto i wchodzimy w zadania. Teraz mamy naszą lekcję, którą tak nazwaliśmy, mamy jakieś zadania, klikamy w zadanie i widzimy, jedna osoba już oddała nam pracę, jeszcze osiem osób jest przypisanych, które tej pracy nam nie oddało. Sprawdzamy kto, klikając wyświetl projekt. Tutaj mamy wszyscy uczniowie zaznaczone, więc pokaże nam się wszyscy nasi uczniowie i mamy, że test nam wysłał e, odpowiedź. Mamy oddane, inni mają przypisane, czyli tego jeszcze nie przeczytali. Więc klikamy w nasze zadanie, które chcemy zobaczyć. Jak widzicie, zadanie nam się załadowało. W moim przypadku to jest tylko zdjęcie, ale to mogą być teksty, dokumenty, filmy, cokolwiek. No i widzimy, że jest to dobrze zrobione, więc ocena wpisuję mu sześć na sześć. Mogę dodać komentarz, nie będę tego komentował. I załóżmy, że to już już koniec naszego oceniania, więc dajemy zwróć. To pokazuje nam, że zadanie nie zostało zwrócone. Dajemy zwróć, potwierdzamy i to wszystko. Stworzyliśmy zadanie, wysłaliśmy zadanie uczniowi, uczeń je zrobił, wysłał nam, oceniliśmy. I na samym końcu pokażę, jak wygląda to od strony ucznia, który sobie znowu wchodzi na zadania, widzi, że jest zadanie ocenione, wchodzi sobie do środka i wie, że dostał sześć na sześć punktów. I to wszystko. Mam nadzieję, że każdemu się to spodoba i każdy z tego będzie korzystał, bo w ogóle nie zaśmiecamy naszej skrzynki, wszystko dzieje się tutaj. Pozdrawiam i życzę zdrowia. Do zobaczenia.